Cześć, witam Was w moim odcinku. Dzisiaj Wam przedstawię challenge od o tutaj. Są przedstawione pytania, które napisała mi na Skype'ie moja najlepsza przyjaciółka Kornelia Bogdan. Kornelia, czytałam wszystkie pytania. Nie wiem, po co niektóre pytania tam dałaś, skoro dobrze wiedziałaś o tych pytaniach i odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Jak masz na imię? Alicja. Drugie pytanie. A jeszcze jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, czyli jak mam na imię, to na bierzmowaniu chciałabym się zmienić na Lucy, Melania albo Karolina lub Martyna. Drugie pytanie. Pytanie. Gdzie chciałabyś zamieszkać w przyszłości? Uwaga, ja bym chciała zamieszkać w Krakowie. Trzecie pytanie to będzie chyba: jaki jest twój ulubiony kolor? Uwaga, jeśli chodzi o ubrania, to czarny, lubię ubrania czarne, białe, miętowe. A jeśli chodzi o zwykłe kolory na kolorowanki czy coś w tym stylu, to czerwony, żółty, zielony, niebieski, pomarańcz, róż. I brąz oczywiście, nie mogłoby zabraknąć brąza. Czwarte pytanie. Kim chciałabyś być w przyszłości? W przyszłości chciałabym być aktorką, nauczycielką, sprzedawczyni w sklepie, dyrektorką szkoły, malarką i sportowcem lub trenerką z jazdy konnej. Piąte pytanie. Jak ma na imię twoje rodzeństwo? Chyba że nie ma rodzeństwa. Uwaga, nie jestem jedynaczką, mam trójkę rodzeństwa. Mam siostrę Adę, brata Konrada i brata najgorszego, którego nigdy nie chcę znać, to Oliwier. Pewnie będziecie kojarzyć go z niektórych moich odcinków na moim kanale, ale jeżeli nie, no to możecie iść na jego kanał. W następnym odcinku wam powiem dokładnie, no, nazwę jego kanału. Szóste pytanie.
Z jakim aktorem z 19+ chciałabyście najbardziej spotkać? Uwaga, chciałabym się spotkać z Melanią, Lucy, Arkiem, Zuzą, Kacprem, Adrianem, Oskarem, Irkiem, z wszystkimi aktorami bym się chciała spotkać. Siódme pytanie. Czy grasz na jakimś instrumencie? O, i tak jak na początku mówiłam, o to pytanie chodzi. Nie wiem, Kornelia, jeżeli to oglądasz, to nie wiem, po co ty dałaś takie pytanie. Nie wiem, skoro dobrze znasz odpowiedź. I gram na skrzypcach, jestem teraz w ćwiczeniach kofalik, cofalika, ABC, strona chyba 68 lub 85, ćwiczenie któreś tam. Pytanie ósme. Jak długo umiesz rozmawiać przez telefon? Uwaga! Ja umiem rozmawiać z godzinę 40 minut, chyba że jestem gdzieś na Messengerze, na kamerce. To umiem tam z 3 lub 2 godziny. Dziewiąte pytanie. Jakie są twoje ulubione kwiaty? Bo moje ulubione kwiaty to róże, tulipany, chabry, hiacynty. Jak mówiłam, róże to róże. Dziesiąte pytanie. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Moja ulubiona piosenka to jest Friendzone, utwór Szparagi. Ten moment. Nie może... Czołówka z 19+ pierwsza i druga, czyli ten moment i też utwór Szparagi, co pamiętam. 11. pytanie. Kiedy ostatnio byłaś w górach? Uwaga, pewnie was to zdziwi, ale ja nigdy nie byłam w górach. 12. pytanie. Ile razy byłaś na wakacjach? I razem też z półkoloniami i zimowiskami. Ojeju, będzie trochę liczenia. Dobra. Jeżeli na pierwszych wakacjach byłam wtedy, kiedy skończyłam 2 lata, to 8, 9, 10, 13 razy byłam razem na zimowiskach, z półkoloniami i na wakacjach.
13. pytanie. Jakie są twoje ulubione owoce? Uwaga, ja lubię szczególnie te miękkie owoce, tak jak truskawki, borówki, agrest, porzeczka, malina, nektarynki, brzoskwinie, banany, winogrono, daktyle, jeszcze mandarynki i cytryny. O, i limonki jeszcze. 14. pytanie. Jakie są twoje ulubione warzywa? Moje ulubione warzywa to sałata, pomidor, rzodkiewka, pieczarki, jeszcze lubię rukole, kiełki. No i chyba tyle. Jaka jest 15. pytanie. Jaka jest twoja ulubiona gra planszowa? Moja ulubiona gra planszowa to Chińczyk, Monopol, takie gry planszowe pionkami jakieś. No i chyba tyle. O, jeszcze Nie śmiej się, Duble.
Leon, shut the fuck up, please.
I jeszcze lubię Eurobiznes. Jaką grę najbardziej lubisz grać kartami? Uwaga, ja bardzo lubię grać w Makao, Wojnę, o, Kuku na Muniu, mogę wyróżnić, i Tysiące.
I tak łapy gry
16. pytanie.
A nabyta ciała.
Czy masz chłopaka? Słuchajcie, nie mam chłopaka.
Głosy nabyta ciała. I dmuchaki na swoim koncie.
17. pytanie. Z kim chciałabyś być w przyszłości? Chciałabyś być z dziewczyną czy z chłopakiem? Uwaga, tego to nie mogę posądzić, ale 150% to jest chłopak, a 50% to jest dziewczyna.
18. pytanie. W kim się ostatnio zakochałaś? Słuchajcie, ja jakoś nie umiem się tak zakochać. Za bardzo nie lubię się zakochywać, bo wiem, że potem z tego coś nie wyjdzie i tak dalej. Ogólnie zakochanie u mnie to jest takie dziwne uczucie. Nie lubię zdradzać innym, że się zakochałam, nie lubię zdradzać komuś, że idę z kimś na randkę i robić jakiegoś ojej, idę na randkę, wielkie halo, trzeba napór, wszystko. I ja właśnie takiego czegoś nie lubię. Ja wolę być po prostu dyskretna, jak się już umówiłam gdzieś na randkę. To nie taka randka wypasiona, romantycznie, tylko gdzieś na jakieś ciastko, herbata i coś w tym stylu.
Dla mnie to zabawa.
19. pytanie. Jak dawno chciałaś pocałować chłopaka? Uwaga, nigdy nie chciałam pocałować chłopaka. Nie odważyłabym się, ale też nigdy, no, tak jak mówię, nie byłam zakochana.
Bez sensu.
Kto jest twoim najlepszym przyjacielem? Uwaga, przyjacielem, to nawet podkreśliła, czyli muszę wybrać przyjaciela chłopaka. Uwaga.
No cześć.
Nie mam przyjacieli. Nie mogę wybrać. Nie w sensie, że ktoś mnie nie lubi, czy coś w tym stylu. Tylko mówię, że ja jakoś za bardzo nie lubię się kolegować z chłopakami. 20. pytanie. Kiedy ostatnio grałaś na skrzypcach? Wstyd mi się do tego przyznać, ale ja ostatnio troszkę zepsułam swoje skrzypce, że mam tak rozstrojone, że w ogóle na przykład struna E to struna D, struna D to struna G, struna A to struna E i tak dalej. Jaki film oglądałaś rok temu? Dokładnie rok temu. Rok temu, rok temu, rok temu? To 19+, Fatalne czarownice, Życie w cuglach, Szkoła, Szpital, Lombard, Życie pod zastaw, Ukryta prawda, Trudne sprawy, Dlaczego ja, Niania, Super Niania, no i żadne inne. 21. pytanie.
Kiedy ostatnio byłaś na pizzy z przyjaciółką? Uwaga, ostatnio na pizzy byłam z przyjaciółką 2 lata temu. Uwaga, mamy koronawirus, po drugie nie miałam kasy. A po trzecie tam wolałyśmy siedzieć w domu, oglądać film, zamówić frytki czy coś, czy zjeść słodycze. Coś w tym stylu. I ostatnie pytanie, czyli pytanie 22. Czy masz psa lub jakieś zwierzę? Uwaga, mam kota i dwa psy, dwie chihuahy. Za chwilę mogę wam pokazać jedną chihuahuę, jak ją złapię. A w następnym odcinku wam pokażę zdjęcie mojej drugiej chihuahy, albo ogólnie pokażę. Czekajcie.
I też się
Uwaga, idę. I uwaga, to jest mój kot Galuś.
Na kanale do jedynie co musicie to zostawić łapkę w górę.
A uwaga, to jest jedna moja chihuahua kochana. Leo się nazywa.
Oczywiście męża
Biegnie zakochany. Jest też zakochany w moim drugim psie. Na zabaw. Pewnie spytacie, dlaczego nie teraz wam nie pokażę Tofika, czyli mojej drugiej chihuahy, dlatego że ona jest w innym domu zupełnie, bo mieszkam w dwóch domach. Bo tak jakoś mój los się potoczył. I uwaga, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że challenge wam się spodobał już, więc dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. I na dzisiaj to wszystko. Pa! I czekajcie na kolejny odcinek.